Siódma9. Twój początek dnia.
Moim i Państwa gościem jest Tomasz Bonek, reportażysta, dokumentalista badający niemieckie zbrodnie w czasie II wojny światowej, autor książek, w tym tej najnowszej Ludzie na mydło, Mit, w który uwierzyliśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy czytał pan w szkole Medaliony Nałkowskiej?
Oczywiście ta moja nowa książka to jest właśnie kontynuacja i trochę uzupełnienie, a może w niektórych nawet momentach sprostowanie medalionów Zofii Nałkowskiej.
Pamiętam, że bardzo mnie wtedy zszokowało to czytanie o przerabianiu ludzi na mydło i na zawsze zostało chyba w zbiorowej pamięci. Co z tego, co opisała Nałkowska, jest prawdą?
Trzeba powiedzieć, że ta książka to jest przede wszystkim książka o niewyobrażalnych niemieckich zbrodniach, które zostały popełnione podczas II wojny światowej, głównie na Pomorzu, w Gdańsku, ale także w Poznaniu, ale to także książka o wielkiej potrzebie rozliczenia tej zbrodni wielkiej, która czasami skręcała na niewłaściwe tory. No i wracając do Nałkowskiej, Nałkowska była przede wszystkim pisarką, literatką. Medaliony Nałkowskiej to nie jest reportaż, to nie jest dokument, to jest nowela, to jest literatura, więc czasami Nałkowska mijała się z prawdą. Prawdą było to, co zostało ustalone podczas różnych śledztw, że w Gdańsku, w Instytucie Anatomicznym profesora Rudolfa Spannera jako produkt uboczny powstawało mydło z ludzkiego tłuszczu. Natomiast nigdy nie produkowali Niemcy mydła z ludzkiego tłuszczu w obozach koncentracyjnych. Kiedy opublikowałem pierwszą informację o tej swojej nowej książce, oczywiście w internecie, pojawiła się lawina negatywnych komentarzy, że próbuję wybielać nazistów, że neguję po prostu zbrodnię niemiecką, a to nie jest tak. To jest książka, która absolutnie właśnie mówi o tych wielkich zbrodniach, ale też prostuje te mity. Odezwał się też pod jednym z tych postów ktoś z Muzeum Auschwitz, który też dementował właśnie informację taką, gdzie ktoś właśnie pisał o tym, że w Muzeum Auschwitz widział kostki mydła z ludzkiego tłuszczu. Nie, nigdy takiego czegoś w Muzeum Auschwitz nie było.
Wydaje mi się, że mogą mówić tak, że pan wybiela niemieckie zbrodnie tylko ci, którzy nie znają pańskiej działalności i nie czytali pańskich poprzednich książek. Zanim napisała o tym Nałkowska, była też depesza prasowa i była wizyta komisji badającej zbrodnie niemieckie. Sowieci naciskali wtedy, żeby napisać właśnie, że w Gdańsku działała fabryka mydła z ludzi.
Wszystko zaczęło się właśnie od upiornej depeszy Polskiej Agencji Prasowej Polpress, bo tak ona się wtedy nazywała, która została wysłana już 9 maja 1945 roku i trafiła do Warszawy. Trafiła do Warszawy w ręce m.in. Zofii Nałkowskiej, która była posłanką oraz członkinią pierwszej Komisji Badania Zbrodni Niemieckich. I Nałkowska przerażona została właśnie zobligowana do tego, żeby wsiąść do samolotu wojskowego i polecieć do Gdańska, zostać członkinią właśnie badania komisji, takiej komisji specjalnej i weszła do upiornego Instytutu Spannera.
To, co tam zastali, rzeczywiście było naprawdę upiornie, bo zastali mnóstwo poćwiartowanych ludzkich ciał, odcięte głowy w wannach anatomicznych, odcięte kończyny. Tych zwłok było ponad kilkaset w kotle takim maceracyjnym służącym do wygotowywania zwłok znaleźli odcięty korpus marynarza z wytatuowanym hasłem ORPM Orzeł, więc domyślali się, że jest to polski właśnie marynarz zamordowany przez Niemców. No i potem w tej komisji uczestniczyła również strona sowiecka i to Sowieci nalegali przede wszystkim, żeby pisać o tym, co znaleziono w Instytucie Anatomicznym, że jest to fabryka mydła z tłuszczu ludzkiego. Nawet wątpliwości co do tego miał Stanisław Kornacki, który był przewodniczącym tej komisji, również literat, i kłócił się z Sowietami właśnie na temat kształtu tego komunikatu wydanego po tym, co zobaczyła właśnie komisja. No, skręciło to jednak na taki tor, że rzeczywiście rozniosło się potem we wszystkich mediach na podstawie wizyty tej komisji właśnie w taki sposób, że ta fabryka mydła z ludzkiego tłuszczu znajdowała się w Gdańsku.
Rudolf Spanner, czyli szef tego Instytutu Anatomii, był kandydatem do Nagrody Nobla. Z tego obrazu, jaki pan nakreślił, wyłania się postać takiego człowieka mocno skupionego na sobie, egocentryka, który marzył o jakiejś wielkiej chwale w III Rzeszy. Także praca anatomów była podporządkowana ideologii?
Nie tylko praca anatoma Rudolfa Spannera, również opisywanego przeze mnie profesora Vossa, który działał w Poznaniu. Anatomowie, w ogóle lekarze niemieccy byli zaprzęgnięci do machiny narodowego socjalizmu, do reżimu Hitlera. Trzeba podkreślić to, że w tym zawodzie, w zawodzie lekarzy niemieckich była nadreprezentacja członków NSDAP. Aż 70% lekarzy w III Rzeszy należała właśnie do partii. I oni absolutnie poddali się temu reżimowi i robili wszystko, co reżim im kazał. Oprócz tego Spanner był wybitnym specjalistą, ale także technokratą, który gonił za pieniędzmi, który gonił za karierą, zapisał się do partii dosyć późno, ale właśnie zapisał się po to, żeby zrobić jeszcze większą karierę niż robił przed wojną.
Spanner czy Voss, który działał w Poznaniu, jak pan powiedział, oni mieli umowy z Gestapo i cieszyli się, że nie brakuje im ciał do badań. Pochodzenie ich zupełnie nie interesowało?
Wszystko na to wskazuje, że nie, że oni nie interesowali się absolutnie tym, skąd pochodzą te zwłoki, że są to zwłoki skazańców. Oni mieli po prostu przygotować jak największą liczbę preparatów anatomicznych ze zwłok dostarczanych im przez Gestapo. Kiedy Gestapo w swoich więzieniach mordowało Polaków, Żydów, przywożono te zwłoki, takie było prawo, do instytutów anatomicznych. I taka olbrzymia liczba zwłok w Gdańsku czy w Poznaniu właśnie świadczyła o wielkiej Popełnionych przez Niemców podczas II wojny światowej. Te zwłoki były potem przerabiane na preparaty anatomiczne, a Voss w Poznaniu dopuszczał się nawet do tego, że wypreparowane czaszki Polaków sprzedawał do Muzeum Historii Naturalnej we Wiedniu, które zamawiało u niego czaszki Polaków oraz Żydów oraz ich pośmiertne popiersia.
Ta pańska książka, ostatnia książka, to jest szerzej opis niemieckich zbrodni na Pomorzu i w Wielkopolsce.
Tak, ta książka traktuje również o tym, co strasznego działo się w obozie koncentracyjnym w Stutthofie. To również książka o zbrodniach popełnionych w zakładach psychiatrycznych na Pomorzu, między innymi w Kocborowie. To również książka o tym, co działo się w wolnym, tak zwanym wolnym mieście Gdańsk przed wojną, jak tam rozpowszechnili się bardzo niemieccy naziści. To również książka o tym, jak mordowało gestapo zarówno na Pomorzu, jak i w Poznaniu.
A jakie były losy Spannera i Vossa po wojnie?
Obaj profesorowie zrobili wielkie kariery po wojnie. Profesor Spanner był trochę sądzony nawet w Hamburgu, ale otrzymał tak zwany Persilschein, czyli świadectwo wybielające na podstawie zeznań jego kolegów anatomów, profesorów również, że był wzorowym naukowcem, wzorowym lekarzem. Nie został nigdy skazany, wrócił do pracy w Kolonii, był anatomem i pisał kolejne podręczniki dla studentów medycyny. Dokładnie tak samo było z profesorem Vossem, który nawet nie stanął przed żadnym sądem. Dopiero to, co robił, zostało ujawnione, kiedy znalezione zostały w Poznaniu jego pamiętniki, w których pisał wyraźnie, że nienawidził Polaków, że bielił kości Polaków na poddaszu swojego instytutu i opisywał cały swój stosunek do Polski. Voss również był autorem bardzo dobrych podręczników do anatomii, które były tworzone w oparciu o zwłoki dostarczone mu z więzień gestapo zamordowanych właśnie Polaków. Te podręczniki zarówno Spannera, jak i Vossa były tłumaczone potem na prawie że wszystkie języki świata, również na język polski i niestety studenci medycyny w Polsce również byli kształceni w oparciu o podręczniki czy to Vossa, czy Spannera.
Ostatnia część książki dotyczy tego, jakie pomysły dotyczące ciał zmarłych mają ludzie dziś i też są szokujące. Dlaczego właśnie tak zakończył pan książkę?
No tak. Wystarczy pojechać do Guben, czyli do miasta sąsiedniego po drugiej stronie rzeki, do Gubina, żeby zobaczyć tam plastynarium. Plastynarium stworzone przez doktora von Hagensa, który w tej chwili przerabia zwłoki przepisane mu w testamentach przez zmarłych, głównie Niemców. Przerabia je na plastynaty, czyli na takie preparaty plastikowe właśnie zwłok ludzkich. One są potem wykorzystywane przez różne instytuty anatomiczne do tego, żeby uczyć studentów, ale również do tego, żeby opracowywać nowe buty, nowe formy odzieży, jakieś zabezpieczenia do samochodów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko się po prostu zmienia. W tej chwili ten program jest To program świadomej donacji, czyli von Hagens nie wykorzystuje zwłok więźniów straconych przez jakieś służby czy przez Gestapo, jak to kiedyś robił Voss czy Spanner, ale ludzie mu zapisują po prostu ze zwłoki. Ale wspólnym mianownikiem tej historii jest to, moim zdaniem, że zawsze następuje mimo wszystko profanacja tych zwłok. Jeżeli miałbym oskarżać dzisiaj Spannera, to można mu zarzucić nie tyle to, że mordował Polaków czy Żydów, a potem przerabiał zwłoki tych osób na preparaty anatomiczne, ale można mu zarzucić na pewno profanowanie zwłok. Tak samo wydaje mi się, mimo że świadome są działania profesora czy doktora von Hagensa, to tak samo można mu zarzucić, że co najmniej te jego działania i przerabianie zwłok na plastynaty jest kontrowersyjne.
Tomasz Bonek, reportażysta, dokumentalista i autor książki Ludzie na mydło. Mit, w który uwierzyliśmy, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.